Ho, blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny już odcinek z gry Orcs Must Die. Dzisiaj nie wiem, czy przejdziemy jedną mapę, czy dwie. Powiem szczerze, jest ich coraz mniej. Tylko się tego obawiam, że ta seria będzie trochę za krótka. Chociaż, a nie, bo ta kampania ma tylko 4, 5 map, przepraszam. Ja liczyć nie umiem. Tak więc cóż, zacznijmy od balkonu. Mam nadzieję, że w miarę tu lodowy amulet. Kojarzę go z dwójki, nie jestem pewien, czy on dobrze tutaj działa, czy działa tak samo. Zobaczymy. Ciekawe, czy będzie też pierścień burzy z dwójki, czy on doszedł dopiero w dwójce.
Wiem, że nie wyobraziłem sobie tego głosu.
Ale tak, oni idą stąd.
Kimkolwiek ona jest, chyba za mną nie przepada.
Oni wszyscy idą tędy? A, i jeszcze będą latacze.
Nie wiem, jak to w ogóle możliwe, <laughs> ale jednak.
I żaden z nich nie idzie górą? Okej. Nie, żebym narzekał, czy coś. Nie to. W ogóle ja tych w ogóle nie używam. Momentalnie zamrażaj nieprzyjaciół. Nie pasuje mi ta broń, powiem szczerze, jakoś dziwnym trafem. Znaczy, sprawdźmy ją. Aha. Aha. Tym zamrażamy pojedyncze cele. Ile to many zużywa? Aha, połowę many naszej. To nie, to podziękuję. To wyrzućmy i teraz tak. Wampirze rękawice i to. Tego nie bierzemy. To, to. Łucznicy. Porażacz i zostały mi jeszcze dwie. Kurde. Problem jest taki, że ja tak na nie wiem za bardzo co brać. Co w ogóle mamy? O, co jest? Ork wojownik, kobold o rany, łowny gnol, ogr, piekielny nietoperz i ogniste dzieci. Okej. Niech będzie. Najbardziej boję się tych gnoli, powiem szczerze. Muszę znaleźć na nich jakieś dobre zastosowanie. A, porażacz. I co jeszcze w sumie? Nie mam paładynów, co mnie troszeczkę wkurza. Ścienne ostrze nie bardzo. To też nie, powiem szczerze. No wiecie co, wezmę jednak te naramienniki, to zamrażające, tak na wszelki wypadek, bo ja wiem, jakie pułapki ja chcę brać, tak bądźmy szczerzy. Może zacznę ich blokować dopiero tu.
Ta mi się podoba.
Po pierwsze zaoszczędzę trochę. A po drugie, o tu, tak pułapki ładnie. A po drugie to nie wiem.
Och, to będzie dobre.
Albo wiecie co? Tutaj tak zostawię, a na razie wrzucę tutaj dwóch łuczników.
Wskaż mi kierunek. Jestem gotów.
Jednak wolę mieć jakąś taką, o, może tak bliżej?
Wskaż mi cel.
Aha, oni tak tutaj, dobra. Wolę mieć jakąś taką w miarę fajną obstawę, powiem szczerze.
Chodźcie. Czekam. Aha, fajnie się zaczyna. Od latających skurczybyków. Aha, wszystko tutaj będzie latać teraz. Na razie. Same latacze. No powiem szczerze, niezbyt mi się to podoba. Możesz mnie nie bić.
Umyśle. Widzę wszystkie mroczne zakamarki, które ukrywasz przed ludźmi.
Aha, to już. Okej, też się spodziewałem czegoś gorszego, przyznam.
Hej, paniusiu, poflirtujemy później. Mam tu orków do zabicia.
A to jest 9 fal. I jak na razie nie masz takich złych tych fal, przyznam. Dobra, ten tarczy już nie ma. Dobra. Aha. Powiem wam szczerze, całkiem niezła jest ta broń moja. Aha. No to fajnie, że... Ojoj, a ja właśnie sobie uświadomiłem, że jak przyjdą mi gnole, to ja będę w życiu, jeżeli nie będę miał wystarczająco dużo tych spowalniaczy. O, koboldy. Mogą latać akurat, to mi nie przeszkadza. Jakoś zbytnio, dam sobie z nimi radę. O, gnol! To gnola się nie spodziewałem. Umarłem. Ile to mi zabiera żyć? 5. Oż w dupę. A, on za mną! Czuję, że będę musiał powtarzać ten odcinek. Jeszcze zobaczę. A, tu mam jeszcze po bokach łuczników. Dobra, to nie jest aż tak źle. To jest jakiejś większej tragedii. Przyznam. Dobra. Prawie rozwaleni. Co to tam na dole spadło? Nie wiem, czy chcę wiedzieć. A, to jest paładyn jeszcze, dobra. Dobra, główka. Widzę główkę. Kiedy indziej będę się zajmować zdobywaniem tej wyższej ilości czar. Na razie ważne jest przeżyć. Oj, oj, czy widzę tak, zdecydowanie najpierw muszę... Chociaż, nie wiem, czy nie lepiej będzie to.
Zaraz nadejdzie mrok, przyjacielu.
Potwierdź. Pójdziemy tak. To też by się... Że nie. A! Nie da, mogę.
Ciekawy wybór.
Potwierdź. Postawię na pewno więcej łuczników. Bo inaczej to ja bardzo średnio... Kurde, to widzę.
Czwarty będzie.
Służę zakonowi.
<clears throat> Teraz tak. Postawię kolejne te do obrony. No i więcej nie wiem. Dobra, na razie to puśćmy. Aha, zaczyna się od lataczy. Chociaż nie, są jeszcze te zwykłe. Dobra. Te ładnie zdychają. Ło, jakie ładne kombo z tego wyszło. Oj, oj. Duże lecą. Znaczy jeszcze nie duże, tylko te takie, o. A poszło. Szkoda tylko, że tych nie mogę. Tych, wiecie, czych.
To im się spodoba.
Tych latających przy pomocy mojego tego eliksiru wybuchającego rozwalić. A no nie będę narzekać. Zbieraj co dają, jak to mówią. No. Trafię ja go w głowę? Nie. Dobra. Lecą powoli, ale lecą. Trochę mnie to przeraża i ich tu leci. No główka będzie? Jest. Szkoda, że jak główkę trafię głównie wtedy, kiedy już jej nie potrzebuję. Mam pomysł, zostawię ich na chwilę samych, chociaż nie. Wyleczę się troszkę. O, tu jest eliksir, bardzo fajnie.
I co teraz powiecie?
Ja pobiegnę na drugi most.
Mój łuk należy do ciebie.
Postawię kolejnych łuczników.
Służę zakonowi. Wskaż mi kierunek.
Tak na wszelki wypadek. I mogę postawić jeszcze jedną tą. Tak zrobię.
To nie będzie bolało.
No, zabij to. Zabij, zanim złoży jaja. Tym jakoś lepiej mi się trafia. Może nie trafię tym główki, przez co nie dostanę tych... Ogr? No chyba nie. No chyba cię ogrze coś boli. Aha. Nie zauważyłem, że nie mam HP. No wszystkich mi tu wybili, no jasne. A ogr? Aha, ogr poszedł na górę. No to zbyt mądry to na szczęście nie jest. To już tu po bokach jeszcze coś ich strzela. O, o. Nie widzę tego, powiem wam szczerze, teraz bardzo tego nie widzę.
Są we wschodniej sali!
Chociaż?
Ładnie!
Dobra. Aha, ale teraz nie mam żadnych łuczników tam na górze. Ojoj. Spowalnianie?
Kilka dodatkowych dekoracji.
Nie stać mnie na więcej. A zaraz przyjdzie gnoll. To się o to chcecie, że zaraz przyjdzie gnoll. Bo stwierdzą, że dawno nie było. Na razie idą koboldy. Nie jest to prawda ten mój największy strach, ale jednak jakiś to jest. No. Ej, możecie mi tak nie strzelać, będę wam wdzięczny. Dobra, już chyba rozwalą te moje. Jeszcze coś tu. Jeszcze te zwykłe lecą, duże. No nie. Że tu umrę. I nie wstanę już. Jeszcze was tu? To chyba jakiś zjazd rodzinny? O, się podleczę przy okazji troszkę. Po coś w końcu to wszystko mam. Aha, ich tu więcej jeszcze leci. Fajnie. Cudownie wręcz. A czemu oni mają to wszystko samo naprowadzające jeszcze? Tak? Kurde, co ja robię unik, to oczywiście ten pocisk leci za mną. No bo czemu nie, racja? A tam jeszcze więcej tych główien małych leci. O nie, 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 nie. Won mnie stąd. Pókim dobry. O, wskrzesili się. Wiecie co? Zdecydowanie to. Ponieważ potrzebuję tego. Płonące strzały. Potwierdź.
Jak sobie życzysz.
Jakoś to będzie. Teraz potrzebuję na pewno tu więcej pułapek.
A to połaskoczy parę stópek.
Tu dokoptować to.
Czy można mieć za dużo pułapek? Ja twierdzę, że nie.
I na koniec przyda mi się tak więcej łuczników. Tylko tak, tych tutaj na pierwszej linii ognia może być ciężko. Bo oni szybko umrą. Może użyję... O! Tu jednego. I z drugiej strony drugiego. Rany, to jest już nie... To już są niezłe kombinacje alpejskie, muszę przyznać.
Mój łuk należy do ciebie.
Że naprawdę nie byłoby tak źle, gdybym ja się bardziej przygotował i wiedział, co mnie czeka. Wiedziałem, że gnoll przyjdzie. Wiedziałem. Dwa! No na pewno, co jeszcze? Czemu one tak szybko łażą po tym? Ja się pytam.
Ale dobra, elfy teraz są silniejsze, więc mam nadzieję, że dadzą sobie trochę lepiej radę. Na pewno mają chyba większy zasięg z tego co widzę. Też mogę sobie kupić większej ilości życia. Albo tak jak w dwójce wiem, że pamiętam, że jest studnia życia. To jest jak ta studnia many nasza tutaj. Znaczy studnia many też jest w tamtej części, no ale jednak, wiecie o co chodzi. A może dorzucę tutaj jeszcze jednego łucznika. Chociaż nie. Tutaj więcej łuczników zdecydowanie. Raz, dwa, trzy. Będzie. No to go! Aha, koboldy. Spoko. Na początek może być. I zobaczcie, że pewnie w drugim drzewku, którego oczywiście nie wybieram, jest więcej życia. A ja oczywiście muszę grać po swojemu, tak? Bardziej mnie interesują moi strażnicy. Żeby mieć ich jak najwięcej. Dobra. Teraz z tej strony podokładam sobie łuczników.
Jestem gotów wypełnić Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Masz czterech od razu. O. Taki będę miły dla tej strony. Ojoj, dużo tarczowników. A, jak ja żebym to powiedział w ogóle. Jak Joda prawie. Masz. No nie. Ale im się fajnie dupa fajczy. Ogr? No na pewno jeszcze czego. Zapomnij, że tu przyleziesz. Nie napisałem, nie będę taki łatwy. Wy to co? Dzień dobry. Proszę wyjść. Proszę się stąd wynosić. No, a da, wziąłem tego pieniążka. Ja sobie to jeszcze troszeczkę polepszam w tą stronę. W dół. O. Aha, to już. Skończyliśmy na 10 życiach. Będą dwie czaszki chociaż? Są trzy nawet. Uuu. Nie jest źle, szkoda, że do żadnych naszych przedmiotów nie możemy jej użyć. Hurra! Taki failowy odcinek, ale dobra, będzie tylko jedna mapa, bo ta gra mnie przerasta dzisiaj. Ewidentnie, co widać. Tak więc cóż, mam nadzieję, że ten fail dzisiejszy wam się bardzo podobał i był choć trochę śmieszny. Dla mnie w sumie prawie był. <clears throat> Jeżeli jednak się wam jakimś cudem to podobało, tak jak mnie, to możecie standardowo dać łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy co sobie tam jeszcze chcecie. Wiecie jak to działa, prawda? Na pewno. W następnym odcinku przejdziemy wieżę. Może kolejną mapę, ale nie jestem pewien. <clears throat> Ale chyba coś czuję, że nie.
Bo wolę tak nagrywać po jedną mapę. Tak więc niech moc pogromców orków zawsze będzie z wami. Pilnujcie swoich łuczników i ich dobrze ulepszcie, bo to się może inaczej źle skończyć. A ja żegnam cieplutko.